Claus is coming to town. You better watch out. You better not cry. Better not pout. I'm telling you why.
Hello wszystkim! Dzisiaj zapraszam Was na kolejny filmik i będzie to filmik z pomysłami na prezenty świąteczne. I tu właśnie między innymi takie pomysły na y, w większości właśnie są w takich słoikach, bardzo proste i szybkie. I ten pomysł podsunęła mi Tetina H, Tetiana H. Mam nadzieję, że dobrze y, to wymówiłam i przeczytałam. Jeżeli nie, to przepraszam bardzo i tu napiszę nazwę. Także dziękuję Ci bardzo za ten pomysł i teraz zapraszam Was do oglądania i jak zwykle znikamy. Hop! I na początku pokażę Wam, jak zrobić ten kakaowy słoik. I po prostu jest przepyszny, przepyszny, bo już piłam, nie powiem, nie powiem. I będzie nam potrzebny oczywiście słoik, jakiś spray brokatowy, nie brokatowy, tylko złoty i podkładka. I jak widzicie, tutaj spryskuję sobie złotym sprayem właśnie to wieczko od słoika. I teraz będzie nam potrzebne kakao i marshmallowy. Ja mam akurat tutaj z JOJO i co robię, to napełniam sobie kakałem ten słoik i tymi marshmallowami i potem zakręcam wieczko. I teraz y, będzie nam potrzebny filc czarny, jakieś wstążki i tekturka biała i taki szablon do odrysowania. I ja ten szablon sobie wpisałam y, w Google Vintage y, Shapes i zawsze mi wychodzą jakieś fajne y, właśnie kształty i tu sobie odrysowuję na tej tekturce i będę zaraz wycinać. I jak widzicie, już wycięłam i teraz y, biorę i wycinam z tego czarnego filcu troszeczkę większy ten sam kształt. I teraz biorę się za klejenie i biorę klej na gorąco i przyklejam właśnie ten filc do słoika. Teraz biorę tą białą tekturkę i też przyklejam do słoika. W ogóle ja tą tekturkę mam z rajstop, bo tam zawsze w rajstopach jest taka tekturka i ona się świetnie do D I Y przydaje. I teraz biorę sobie te wstążeczki i sznurek słomiany i właśnie związuję sobie w kokardkę i przycinam. I teraz biorę sobie pióro, ja tu akurat mam taki pomarańczowy atrament i napiszę sobie wesołych świąt i hashtag drink me.
I tu pogrubiłam jeszcze i dodałam gwiazdki. Możecie napisać cokolwiek chcecie, co tam y, Wam na myśl przyjdzie. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o pierwsze D I Y. Teraz jedziemy z Happy Jarem, czyli szczęśliwym słoikiem. Gdy jest Wam smutno, możecie go otworzyć i wyciągnąć karteczkę, gdzie będzie coś śmiesznego napisane. I właśnie będzie nam potrzebny słoik, też wstążki, filc szary i właśnie ten, ten Happy Jar napisany, otwórz, y, y, otwórz mnie, gdy jest Ci smutno. I ja sobie to obrobiłam po prostu w y, Photoshopie. I tu widzicie, wycięłam kółko z tego szarego filcu. I teraz zrobię sobie taką falowaną, y, falowany kształt y, nożyczkami, troszeczkę większy od tego kółeczka Happy Jar. Teraz wy, wycinam sobie te śmieszne rzeczy, jakieś sobie powydrukowywałam i to będzie dla mnie słoik, także ja sobie powydrukowałam to, co będę chciała. I teraz przyklejam znowu klejem na gorąco ten filc do tego słoika. I teraz przyklejam właśnie ten napis Happy Jar, otwórz mnie, kiedy jest Ci smutno. I znowu ta sama część, biorę wstążki, te same i dekoruję właśnie kokardką ten słoik. I teraz biorę te śmieszne właśnie sentencje, różne żarty i właśnie sobie w ten słoik wkładam i zamykam i mamy gotowy prezent. Teraz trzecia opcja dla fanów kosmetyków i pielęgnacji to będzie cynamonowy scrub i oczywiście jak to ja musiałam napisać źle, z błędem, bo cynamon po angielsku się pisze przez dwa N, ale to będzie dla mnie, także będzie nam potrzebny oczywiście słoik, ja mam po konfiturze z łowicza i teraz biorę sobie, sklejam, wyklejam tą, tą część i tutaj wydrukowałam sobie właśnie cinnamon scrub. I teraz y, biorę cukier i daję sześć, chyba tutaj dałam łyżek cukru, ale jeszcze i tak potem dosypałam. I daję sobie cztery łyżki oliwy z oliwek.
I biorę sobie imbir i daję pół łyżeczki i cynamon i daję dwie takie, yy, dwie i pół łyżeczki chyba tutaj dałam. I wszystko mieszam ze sobą. I jak widzicie, tutaj jeszcze dosypałam cukru i wymieszałam wszystko, żeby wypełnić do końca ten właśnie słoiczek. I teraz biorę sobie ten słomiany, słomiany sznurek i taki kordonek yy, czerwony i związuję znowu kokardkę. I mamy gotowy, gotowy skrab do ciała. Świetny właśnie na zimowe dni, bo cynamon mi się bardzo kojarzy ze świętami. I przedostatnie D I Y to będzie dla mojej mamy yy, właśnie taki słoik yy, i kupiłam jej parę rzeczy i napisałam tutaj wesołych świąt mamuniu. I będzie nam oczywiście słoik potrzebny z tym samym złotym wieczkiem. I wycięłam sobie w ogóle na bloku y, technicznym, zawsze są te takie śliskie y, papiery i to się świetnie sprawdza jako y, alternatywa do papieru fotograficz-, fotograficznego. Także właśnie wzięłam sobie to i przyklejam też klejem na gorąco y, ten napis. I y, oczywiście ta sama, ta sama kokardka. I przycinam, żeby wszystko ładnie wyglądało. I teraz biorę to, co kupiłam, czyli trzy maseczki, Carmex w sztyfcie i takie y, cukierki y, karmelowo-czekoladowe. I niestety nie zmieściło mi się y, skarpety i krem do rąk, więc muszę to naprawić i znaleźć większy słoik, także jeszcze jest troszeczkę czasu do Wigilii i zrobię to na pewno. Teraz ostatni D I Y to będzie kubek, kubek z napisem. I ja ten kubek zakupiłam sobie w Pepco, po przecenie chyba dwa złote był, czy coś takiego. I będzie nam właśnie ten kubek potrzebny, pisak do ceramiki, ja go zakupiłam w Empiku. I tym pisakiem do ceramiki właśnie sobie piszę Cup of Cheer. I y, tam jeszcze Wam pokazałam, że jeżeli Wam coś nie wyjdzie, możecie to zmazać spirytusem i y, poczekać, aż wyschnie i właśnie zacząć na nowo y, pisać tak, jak chcecie, żeby Wam wyszedł napis. I ja sobie tutaj pogrubiam teraz, żeby właśnie wszystko było ładnie y, widać. I dodałam sobie jeszcze gwiazdki, jak możecie zobaczyć, i takie kropeczki. I y, w środku y, tego kubka napisałam sobie ho, ho, ho.
I jeszcze wzięłam sobie taki cieniutki pędzelek ze sklepu plastycznego i poprawiłam właśnie, wycisłam sobie troszeczkę tego pisaka z farbą tą do ceramiki i poprawiłam tym pędzelkiem. I tak prezentuje się efekt z kubkiem. Myślę, że to jest super pomysł i e, fajny też, bo ludzie zapamiętują właśnie handmade'owe prezenty. I to by było na tyle i jak zwykle przyszedł czas na moją gadaninę. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał i jak zwykle zapraszam Was do grubaśnego kciuka, do subskrypcji na dole, jeżeli jesteś nowy i ten film Ci się podobał. I napiszcie mi, czy chcecie zobaczyć więcej D I Y w moim wykonaniu, właśnie D I Y zrób to sam. I zapraszam Was na kolejne filmiki. Aha, jeszcze zapraszam Was na poprzedni filmik, w którym było rozdanie i trwa do końca niedzieli, tej niedzieli. I y, między innymi jest do wygrania ta szminka, którą mam na sobie, czyli Gold, Golden Rose dwadzieścia, super, super matowa szminka. Fajna teraz na y, ten okres zimowy. I to by było na tyle, już nie przedłużam, uciekam i do zobaczenia w przyszłym filmiku. Pa, pa!
Control. And deep down I know this never works. But you can't live with me, so it doesn't hurt. Oh, won't
I jeżeli chcecie zobaczyć, jak ona się zachowuje w akcji, to możecie sobie kliknąć na jakiś mój e, film z makijażem. Po prostu przecudowna szminka i mam nadzieję, że Wam się sprawdzi, komuś z Was. I dwie ostatnie rzeczy. Pierwsza to będzie znowu złoto, ale tym razem cień z Kat.